Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co kobieta naprawdę myśli? Jej ciało może krzyczeć pragnę cię bez wypowiadania ani jednego słowa. Kobiety są ekspertkami w ukrywaniu swoich prawdziwych uczuć, ale prawda jest taka, że mowa ich ciała zdradza je za każdym razem. Jest pewien sposób, w jaki na ciebie patrzy, dotyka włosów lub porusza ciałem, który krzyczy pożądaniem. Nie myl tego ze zwykłym flirtem. W grę wchodzi coś znacznie bardziej intensywnego. I to tutaj większość mężczyzn popełnia błąd. Myślą, że jest po prostu miła. Zakładają, że jest uprzejma. Przeoczają znaki, które mają tuż przed sobą. Zaraz odkryjemy najbardziej oczywiste, a jednak przeoczane sygnały fizyczne, które mówią ci, że nie tylko jest tobą zainteresowana, ale próbuje cię zdobyć na każdy możliwy sposób. Złamiemy dziesięć fizycznych znaków, które bez cienia wątpliwości powiedzą ci, że ona cię pragnie. Znak pierwszy. Przedłużające się dotknięcia i intymne gesty. Częstym błędem, jaki popełniają mężczyźni, jest ignorowanie tych krótkich, pozornie niewinnych dotknięć. Kobiety nie dotykają przypadkowo, nie wtedy, gdy czują pociąg. Kiedy dotyk kobiety trwa sekundę dłużej niż normalnie, kiedy kładzie dłoń na twoim ramieniu lub plecach, albo kiedy jej palce muskają twoją dłoń, gdy przechodzi obok, to jest to celowe. To jest pożądanie. To jej ciało komunikuje to, czego jej usta nie powiedzą. Znak drugi. Niezwykle bliska odległość. Kiedy kobieta zmniejsza fizyczny dystans między wami, to nigdy nie jest przypadek. Jeśli wchodzi w twoją przestrzeń osobistą, pochyla się, gdy mówi lub staje obok ciebie, gdy jest mnóstwo miejsca gdzie indziej, nie jest niezdarna. Jest odważna na swój subtelny, kobiecy sposób. Bliskość to pociąg. Zawsze. Próbuje stworzyć prywatną bańkę, przestrzeń, w której jesteście tylko ty i ona. Im bliżej podchodzi, tym bardziej prawdopodobne, że jest zainteresowana. Bliskość równa się pociąg. Dystans równa się brak zainteresowania. Znak trzeci. Częsta zabawa włosami lub szyją. To nie są przypadkowe ruchy. To pierwotne, podświadome sygnały pociągu. Kiedy przeczesuje palcami włosy, odgarnia je na bok lub zakłada za ucho, zwłaszcza patrząc na ciebie, próbuje wyglądać bardziej atrakcyjnie. Kiedy dotyka karku, muska obojczyk lub odsłania delikatną stronę szyi, to również nie jest przypadkowe. Szyja jest jednym z najbardziej wrażliwych i intymnych obszarów ciała. Odsłaniając ją, podświadomie cię zaprasza, sygnalizując, że czuje się komfortowo. Znak czwarty. Subtelne przygryzanie lub oblizywanie warg. To jeden z najbardziej oczywistych znaków napięcia seksualnego.
Kiedy kobieta przygryza lub oblizuje wargi podczas rozmowy z tobą lub utrzymywania kontaktu wzrokowego, sygnalizuje pożądanie. Bardzo fizyczne, bardzo realne pożądanie. Przygryzanie warg przyciąga twoje oczy do jej ust, a psychologicznie usta kojarzą się z intymnością i zmysłowością. Jej ciało robi to naturalnie, gdy czuje narastający pociąg. Znak piąty. Intensywny kontakt wzrokowy, często z rozszerzonymi źrenicami. Jest kontakt wzrokowy i jest kontakt wzrokowy. Kiedy kobieta patrzy ci w oczy przez dłuższy czas i zauważasz, że jej źrenice się rozszerzają, to nie jest przypadek. To biologia reagująca na pociąg. Rozszerzone źrenice to jeden z najbardziej wiarygodnych znaków pożądania, ponieważ nie może go kontrolować. Jej ciało robi to automatycznie, gdy kogoś pragnie. Im dłużej utrzymuje spojrzenie, tym bardziej jest tobą pociągnięta emocjonalnie i fizycznie. Znak szósty. Odsłanianie szyi lub innych wrażliwych miejsc. Kiedy kobieta odchyla głowę, odgarnia włosy lub pozwala, aby jej szyja była widoczna, to wyraźny sygnał zaufania i pociągu. Szyja jest wrażliwym obszarem, więc kiedy ją przed tobą odsłania, oznacza to, że czuje się bezpiecznie. Bezpieczeństwo jest podstawą kobiecego pożądania. To jej ciało mówi: ufam ci, czuję się z tobą bezpiecznie, jestem otwarta na intymność. To zaproszenie. Znak siódmy. Zarumieniona skóra lub podwyższona temperatura ciała. Kiedy kobieta odczuwa pożądanie, jej przepływ krwi wzrasta. Jej ciało reaguje, zanim umysł zdąży to skontrolować. Możesz zauważyć, że jej policzki stają się cieplejsze lub jej twarz przybiera delikatny odcień różu. To nie są tylko oznaki zdenerwowania. To naturalne, mimowolne reakcje na pociąg. Jej ciało dosłownie reaguje na twoją obecność, sygnalizując, że chemia jest prawdziwa. Znak ósmy. Miękki, obniżony głos lub uwodzicielski ton. Kiedy kobieta mówi bardziej miękkim, zmysłowym głosem, nie jest to przypadek. Obniża ton, próbując stworzyć intymność. Mówi wolniej, delikatniej. Kiedy kobieta czuje pociąg, jej struny głosowe się rozluźniają. Jej głos staje się bardziej tchnący, cieplejszy i bardziej zapraszający. Jeśli jej głos staje się łagodniejszy w twojej obecności, wpuszcza cię do przestrzeni, do której nie każdy ma dostęp. Znak dziewiąty. Częsty kontakt fizyczny lub przypadkowe dotknięcia. Kiedy kobieta przypadkowo cię muska, czy to jej dłoń ocierająca się o twoje ramię, czy kolano dotykające twojego, jest to dalekie od przypadku.
Te subtelne momenty fizyczne są celowe. Testuje grunt, zmniejsza dystans, sygnalizuje, że jest wystarczająco komfortowa i pociągnięta, aby nawiązać kontakt. Te dotknięcia mają na celu stworzenie intymnej więzi między wami. Znak dziesiąty. Przedłużanie chwili lub znajdowanie wymówek, by pozostać blisko. Kiedy kobieta przedłuża rozmowę lub znajduje sposoby, by być blisko, inwestuje w ciebie swój czas i energię. A czas kobiety nigdy nie jest przypadkowy. Czy to pozostając blisko ciebie na imprezie, czy szukając pretekstów do kontynuowania rozmowy, wszystko to jest częścią jej subtelnego zaproszenia. Nie chcę, aby chwila się skończyła. Kiedy kobieta zaczyna naśladować twoje ruchy, gesty, a nawet ton głosu, jest to podświadomy i potężny sposób pokazania, że jest z tobą połączona na głębszym poziomie. W psychologii nazywa się to lustrzanym odbiciem i jest to jeden z najsilniejszych wskaźników emocjonalnego pociągu i zaufania. Jeśli cię naśladuje, oznacza to, że jesteś nie tylko w jej zasięgu wzroku, ale także w jej umyśle.